Oglądaliście live game?
<laughs> Nic, to jest, to jest piękne, jak ty tak wyrzucasz z rękawa czasami, wiesz, to jest mega mocne.
Co? I widziałem tego.
Ja widziałem jakieś urywki na TikToku tego i widziałem Mielonidasa, <laughs> który wchodził.
Widziałem... A tam... Tak, tak. Inaczej nie będę oceniał, bo to jest jakby format, jakby oni zrobili. Ej, szczerze, chcę, ci, chcę wam coś powiedzieć, żeby nie było, żeby nie było też, że o, Burak Boxdel, buraczany chujek, który zawsze... Nie, uważam, że stary live game to jest jakby ich format, oni robią to po raz pierwszy. E, Wiadomo, że gdzieś tam nie lubię się z kamerzystą, więc to jest, więc nie będę wiadomo gdzieś tam e, no pozytywny co do tego, co robi, tak jak on nie będzie do mnie, ale osobiście uważam, że no nie ma co krytykować też na razie, bo gdzie- jakby oni to robili po raz pierwszy, niektórym się to mogło podobać, widziałem, że w większości mimo wszystko nie, ale gdzieś tam kurwa jakby to nie jest kolejna frikowa gala, tylko to jest coś innego i w obliczu tego, jak wiele kopii, e, kopii, kopii e, jakby kurwa różnych e, formatów i tak dalej, jak grzyby po deszczu sobie gdzieś tam rosną na polanie, bo jest wolny rynek i każdy ma do tego prawo, to w obliczu tego ten live game, oni przynajmniej z- zrobili coś nowego, nie? Więc serio chcę być fuj obiektywny, nie? Do projektu kamerzysty, którego nie lubię, bo nie lubię go, on mnie też.
Zrobili coś nowego, no ale czy, czy, czy to było tak, wiesz, fun to, fa, czy to było fun to watch dla ciebie?
Tak. Ja osobiście nie, dla mnie to nie było fun to watch, ale zrobili coś nowego i pośmiałem się z Mielonidasa, który nie umiał wejść na tą poduszkę powietrzną. To mnie rozśmieszyło i wysłałem to do Merganiego, jego też to rozśmieszyło, więc gdzieś tam byłem usatysfakcjonowany, że mogłem rozśmieszyć sobie ziomka jakimś gównem.
Ja widziałem tylko gdzieś na TikToku, jak do newsów szukałem, to mi się przewinęło właśnie, że Mielonidas nie umiał tam ustać na tej platformie.
No. Tak.